Lecimy, wodniczki. Dzień dobry. Mam nadzieję, że ten horoskop w tym tygodniu będzie lepszy niż poprzedni. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was, kochani, na ten tydzień. Co dla naszych wodników. Co to za depresyjność? Jezus Maria. A fuj, powinnam to przeczytać jeszcze raz, ale czego dotyczy depresyjność? Moi drodzy, mamy tu wieżę i depresyjność, czyli kogoś z przeszłości. Chodzi o kogoś z przeszłości. Wodniki, moje drogie, będzie chodziło o kogoś z trygonu wodnego tak naprawdę. I tutaj to będzie osóbka, która po prostu no, będzie wywalała świat do góry nogami. Coś może się zadziać, coś może się zadziać z tytułu tego, że z tą osobą mieliśmy do czynienia, czy jest to osoba z przeszłości, czy wejdzie w wasze życie, będzie próbowała wejść w wasze życie, ale energia tygodnia jest piękna, bo to jest takie zebranie swoich pierwiastków, zakończenie tak naprawdę, pozbycie się, podeptanie przeszłości, podeptanie tej osoby, znaczy może nie tyle, że podeptanie tej osoby, ale energii, które były związane z tą osobą, a były to bardzo ciężkie energie, moi drodzy, i pójście po te 9 kielichów, czyli po to stabilizację, po te coś pięknego. Dziewiątka denarów, świetnie, nie będzie straty, czyli jeżeli wykonacie manewr typu, no coś muszę zrobić, coś muszę zadziałać, to będzie tak, nie dość, że będzie i dziewiąty, będziecie mieli i pieniążki, nie będzie straty, przyjdzie jakaś, przychodzi do Was jakaś energia, słuchajcie, z trygonu ognia, nie ma zastoju, czyli moje drogie wodniki, nie ma zastoju w tym tygodniu, jest tylko takie, karta pokazuje, że jakbyście się chciały zatrzymać, wy byście się chciały zatrzymać w miejscu, chciałybyście troszeczkę odsapnąć, a tutaj życie wymusza na was ogrom decyzji, ogrom decyzji, ogrom sytuacji, sytuacji zmuszających was tak naprawdę do takich radykalnych, do radykalnych zmian, bym powiedziała, bo tutaj jest, nie możecie, wy jako wodniki postrzegacie życie inaczej, jesteście takie no zwodniczki, tak, takie, ale jest to takie i tutaj nie możecie sobie pozwolić po prostu na pełen luz, na takie zwodzenie samych siebie, tak, tu musicie być bardzo stabilne, musicie osiąść bardzo twardo na ziemi, żeby nie było straty, żeby ta tak naprawdę satysfakcja materialna, życiowa była zatrzymana. Tu jest wielka tęsknota za przeszłością, wielka tęsknota za przeszłością niestety. To tak jakby życie w tym tygodniu sprawiło, że będziecie musiały coś przetransformować. Nie będzie wręcz odpoczynku, bym powiedziała. Nie będzie można się pewnym rzeczom przyjrzeć tak, jakbyście chciały, bo mamy tu wprawdzie wisielca, ale już kładę na wisielca. Dlaczego kładę? Jest zrobione jakieś podłoże finansowe i na tym się, drogie wodniki, skupiamy w tym tygodniu. Nie skupiamy się na uczuciach, z tego względu, że w uczuciach sobie poradzicie później, uczucia odstawiamy na bok i skupiamy się, moi drodzy, na finansach, na bazie finansowej, żeby tutaj nie było straty. I jeżeli to osiągniecie, A będzie to bardzo, wydaje mi się, że będzie bardzo pracowity tydzień dla Was, bardzo pracowity w poszukiwaniu, bo tutaj jest jednocześnie też znalezienie, może być znalezienie pracy, ale to jest tak jakby każda komórka Waszego ciała, każde zdarzenie, które idzie w tym tygodniu, ono transformowało, transformowało, kazało Wam transformować, transformować i to tak bez wysiłku, czyli to tak jakby codziennie, każdy dzień coś przynosił. Powiedzmy poniedziałek, wtorek przynosi jakąś wieżę, jakąś stratę, coś tam się zadziewa, odnośnie boicie się, że jakiejś straty, później się okazuje, że tego nie ma, coś żeście pokonały, tak, czyli pokonałyście lęk, pokonałyście strach, nie ma jakiejś straty, idziecie dalej, ale byście chciały, żeby było tak, jak było, tak jak dawniej. Nie ma tak jak dawniej. Wszystko, co może zostać, może będzie tylko nowe, ale nowa stabilizacja. Dwie dziewiątki macie piękne karty, słuchajcie, nie zaprzepaście tego, bo macie dziewiątkę denarów i dziewiątkę kielichów. I tutaj jest takie obudzenie się w takiej energii, słuchajcie, żywej. W swojej energii żywej stajecie się taką królową buław, słuchajcie, jest Wam taka energia potrzebna, wy w nią wchodzicie. Wasza czwóreczka mieczy, wasza energia ucieka, ona jest odwrócona, czyli nie macie czasu na odpoczynek, nie macie czasu w tym tygodniu na myślenie, na długie zastanawianie się, bo coś już zostało zasiane dla Was, coś dla Was jest stworzone, coś jest zasiane i musicie coś tworzyć, coś tworzyć. Pieniążek powinien przyjść, moi drodzy, powinien przyjść jakaś zapłata, czy praca, czy podpisanie czegoś powinno przyjść. Natomiast będzie to tydzień tak energetycznie, bym powiedziała, że wycieńczający, ale bardzo pozytywny z tego względu, że coś utrzymacie, utrzymacie czy pieniążek, czy znajomość, czy miłość, czy stabilizację, czy nawet jak pokonacie jakiegoś konkurenta, oponenta, to już Państwo pod siebie to podłóżcie, czy nawet jak stracicie pracę, to za chwileczkę przyjdzie następna, tak? I coś, no coś tutaj będzie takiego, że jedno coś będzie musiało odejść, żeby coś nowe wejść. I tak cały tydzień taka, ale kończycie piękną energią tak naprawdę, bo macie i pieniążek, i dobre podłoże, i trójeczka, czyli tworzenie swojego lepszego jutra. Jeżeli chodzi o zdrówko, no to w zdrówku wydaje mi się, że transformacja, nareszcie coś się zadziewa, nareszcie coś tam z tym serduchem, z tym w ogóle to tak jakbyście miały w tym tygodniu, moje drogie, nareszcie jakaś porządna diagnoza odnośnie waszych chorób, niezdiagnozowanych chorób. Jest jakiś ogień, coś tam czujecie, że coś się dzieje u niektórych z was, natomiast wydaje mi się, że próbujecie coś przeciąć. Chodzi, wydaje mi się, że tutaj u wielu, wielu wodniczków będzie chodziło, słuchajcie, o żołądek czy dwunastnicę. Nie wiem czemu tak, ale tak mi się tutaj rzuca i pokazują mi się rączki, czyli rączki są odsłonięte, uwaga, na ręce w tym tygodniu do łokci. Tyleż, moi kochani, pozdrawiam serdecznie, będzie się działo, ale będą to piękne energie czyszczące, bo to jest tak, nie będzie jakiejś straty, coś się zawali, ale nie będzie straty. Będzie depresyjność przez kogoś, kogoś z przeszłości, ale wy sobie poradzicie, bo nie będzie chwili zatrzymania, trzeba będzie to naprawić, trzeba będzie szybciutko to przemienić, szybko przejść gdzieś, nie będzie czasu na introspekcję, czyli na takie popatrzenie, nawet na wyjście z siebie i stanięcie obok nie, bo jest coś złożone, coś jest zasiane, trzeba działać dalej, trzeba iść dalej. Jesteście w okresie transformacji, widocznie tak ma być, moi drodzy. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. To już są dużo, dużo fajniejsze energie niż w zeszłym tygodniu. Pozdrawiam, buziaczki, hej, pa. Do kolejnego czytania.